A teraz proszę popatrzcie, w jaki sposób ustalamy dawkowanie, czego się mamy spodziewać. To jest bardzo, ale to bardzo ważne. Patrzcie. Wchodzimy w asystenta N P K, funkcja w aplikacji, przypomnę, Hektar Farmer. I teraz tak, jak już zmierzycie sobie pH, to tutaj śmiało wprowadzamy w tym miejscu, tak? To jest bardzo ważne, żebyście sami zdefiniowali tą kwasowość. Jeżeli nie, to po prostu co, trzeba przyjąć to, co sądzicie, że jest, po prostu jakiś wynik. Bardzo ważna jest klasa gleby, ponieważ ona przy-, jest uwzględniana przy dawkowaniu azotu. I teraz tak, jeżeli macie plon, o czym już mówiłem, na przykład zboża, tu był na tym polu jęczmień. Jeżeli plon jęczmienia jest większy niż to wynikało z waszego nawożenia, bo dawaliście na osiem ton, a urosło dziesięć, to wpisujecie zawartość azotu niską. To jest bardzo ważne, ponieważ to świadczy o głodu, o głodzie azotu w ziemi. Pozostałe składniki w tym momencie są mniej istotne, bo zajmujemy się tylko azotem. I teraz popatrzcie. Ustalmy, jaka dawka będzie zjedzona przez nasz rzepak. Jeżeli przejdę dalej, miałem jęczmień osiem ton, zebrałem słomę, przepraszam, zrzuciłem słomę na pole, więc ona nam została. I teraz bardzo ważne, technologia siewu rzepaku. To jest specjalnie rozdzielone, ponieważ tutaj też jest brane pod uwagę wykorzystanie azotu. Jeżeli ja miałem tutaj uprawą, uprawę pasową i jeżeli tutaj mm, tak naprawdę ja rzuciłem fosforan amonu w łapę, to wybieram sobie w tym polu pasowa N P w łapę. To jest bardzo ważne. Rzepak ozimy, chciałbym pięć ton z hektara, bo to pole ma potencjał. Wchodzę dalej i teraz popatrzmy. Ja zaznaczyłem tutaj ten fosforan, rzuciłem go sto kilogramów w łapę i ja już widzę ten azot, który zszedł na to pole, trzydzieści siedem kilogramów azotu. I teraz czemu to jest takie ważne? Bo w tym momencie ja, jeżeli wybieram nawóz azotowy, tak jak mówiliśmy przy tym pH, ja mogę zrobić wszystko, mogę sobie również wziąć R S M, więc sobie wybieram R S M, prawda? Wybieram sobie R S M, wezmę sobie akurat, powiedzmy, że mam kupiony trzydziestkę dwójkę i teraz tak. Gdy ja to klikam, to wykorzystanie azotu jest uwzględniane wobec kwasowości gleby i wobec metody uprawy i siewu rzepaku. To jest to, czego nie macie nigdzie indziej, to jest tylko tutaj, bo na tym mi bardzo zależało. Jeżeli ja teraz zaznaczyłem niski azot, to ja w tym momencie mam świadomość, że mój rzepak zje bardzo dużo azotu.